Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus przyszedł nad Jezioro Galilejskie, wszedł na górę i tam siedział. I przyszły do Niego wielkie tłumy, mając z sobą chromych, ułomnych, niewidomych, niemych i wielu innych, i położyli ich u Jego stóp, a On ich uzdrowił. Tłumy zdumiewały się, widząc, że niemi mówią, ułomni są zdrowi, chromi chodzą, niewidomi widzą, i wielbiły Boga Izraela. Lecz Jezus przywołał swoich uczniów i rzekł: żal mi tego tłumu. Już 3 dni trwają przy mnie, a nie mają co jeść. Nie chcę ich puścić zgłodniałych, żeby ktoś nie zasłabł w drodze. Na to rzekli mu uczniowie: skąd tu na pustkowiu weźmiemy tyle chleba, żeby nakarmić tak wielki tłum? Jezus zapytał ich: ile macie chlebów? Odpowiedzieli: 7 i parę rybek. A gdy polecił tłumowi usiąść na ziemi, wziął 7 chlebów i ryby i odmówiwszy dziękczynienie połamał, dawał uczniom, uczniowie zaś tłumom. Jedli wszyscy do syta, a pozostałych ułomków zebrano jeszcze 7 pełnych koszów. Oto słowo Pańskie. Jezioro Galilejskie często kojarzy się z ciszą, z kojącą przestrzenią, ale w dzisiejszym opisie ewangelicznym Jezioro Galilejskie staje się miejscem wielkiego ludzkiego wołania o pomoc, szpitalem świata. Przybywali tam ludzie dotknięci różnymi chorobami. Nie było wśród nich wielu zdrowych, co najwyżej ci, którzy przynosili chorych. Każdy z tych ludzi niósł w sobie jakąś ranę, jakąś dolegliwość. To byli biedni ludzie. O takich właśnie troszczy się Bóg. W tym tłumie widać los człowieka, który nie radzi sobie ze swoją kondycją. Przecież każdy z nas na coś choruje.
Ale jednocześnie ten biedny człowiek ufa, że Jezus może coś w nim odmienić. On, Bóg, siedzi na górze, nie po to, by budować dystans, ale po to, by ogarnąć spojrzeniem wszystkich, którzy się do Niego zbliżali. Jezus nie chce nikogo pominąć. Siada na górze, żeby ich wszystkich zobaczyć. Ogarnia wzrokiem cały świat. A zatem widzi także nas, bo jest na górze. Widzi nas, ludzi chorych, połamanych. Jego spojrzenie widzi więcej niż tylko fizyczne cierpienie. Widzi także nasze serca, nasze lęki, poczucie zagubienia. Ludzie kładli chorych u Jego stóp, a On po prostu ich uzdrawiał. I tłumy patrzyły z zachwytem na to, co się dzieje, chociaż nie do końca rozumiały, że każde uzdrowienie coś Jezusa kosztuje. Każda choroba, której dotykał, ukazywała potem swój cierń podczas męki i śmierci krzyżowej. Bo Pan Jezus nie usuwał chorób. On je brał wszystkie na siebie. Dlatego ludzie przy Nim zdrowieli, bo On ich choroby brał na siebie. W tamtym tłumie każdy był kimś określonym przez swoją słabość. My też jesteśmy często określani przez nasze słabości. Najlepiej to widać przy wyznaniu grzechów. Złodziej, cudzołożnik, kłamca, bezbożnik, pyszałek. Ludzi często określa się przez ich słabości, przez ich grzechy. Ewangelia nie podaje imion chorych. Nie wiemy dokładnie, kogo uzdrowił Pan Jezus. Znamy ich tylko po chorobach. To ciekawe, bo właśnie tak czasem siebie nazywamy. Nie mówimy jestem Mateusz czy jestem Maria. Mówimy raczej jestem zmęczony, jestem smutny, jestem zrujnowany, jestem w kryzysie. Choroby nadają nam tożsamość. I choroby potrafią położyć się na człowieku jak ciężka zasłona i nadać mu nowe imię. Kiedy człowiek bardzo choruje, choroba staje się jego drugim imieniem. Mówimy, tak, ten człowiek choruje na nowotwór. Całe jego życie jest temu podporządkowane. A jak ktoś przestaje chodzić, to mówimy, o, to jest ten leżący, do którego trzeba chodzić.
Ale dla Jezusa te imiona, które nadają nam choroby, to imiona tylko na chwilę. On po to poznaje te choroby, by je odmienić i oddać człowiekowi jego prawdziwe, własne oblicze. Po to, by przywrócić mu godność, o którą walczy każdy chory i cierpiący. Wśród tych chorych byli chromi, ludzie, którzy nie mogą chodzić. Naród Izraela był narodem w drodze, więc chromy miał w sobie smutek człowieka, który wypadł z rytmu Bożego prowadzenia, opóźniał marsz innych. Wejście na drogę zbawienia wymaga ruchu, wymaga decyzji, wymaga odwagi, a chromy nie ma siły zrobić ani jednego kroku. Jest zdany całkowicie na innych. Ktoś musi go zanieść, ktoś musi go poprowadzić, ktoś musi poświęcić mu swój czas, by go przyprowadzić do Jezusa. Chromy uczy się pokory, bo nie może udawać samowystarczalności. Może przestał chodzić z powodu wypadku. Czasem inni pozbawili go możliwości poruszania się. A może sam pozwolił, by lenistwo lub zniechęcenie odebrało mu możliwość ruchu. Jezus porusza ludzką nieruchomość. Przyjaźń z Nim to zawsze wejście w ruch, wejście na drogę. To nadanie rytmu, który wprowadza w życie człowieka nową nadzieję. I Jezus uzdrawia chromych, ludzi, którzy nie mogą się ruszać. Wśród uzdrowionych byli ludzie ułomni, ludzie ułamani, a może można powiedzieć połamani przez chorobę, może przez życie, a czasem przez drugiego człowieka. Niektórzy pewnie mieli zdeformowane ciało, inni mieli poranione serca, jeszcze inni połamane mieli spojrzenie na siebie i na świat. Człowiek ułomny patrzy przez pryzmat własnego bólu. Jego ciało i psychika krzyczą, że jest inaczej niż powinno być. Nikt nie powinien być połamany. Ułomny pragnie zdrowia, bo zdrowie otwiera przestrzeń do relacji, do działania, a ułomność odcina, bo sprawia, że człowiek nie umie doprosić się wsparcia. Może próbował wiele razy prosić bliskich, rodzinę, lekarzy, a może nawet kapłanów prosił o pomoc.
Bo życie potrafi złamać człowieka. Potrafi go złamać tak bardzo, że pozostaje mu tylko jedno: powiedzieć: pomóż mi. Nie wiadomo, kto usłyszy te słowa, ale Jezus usłyszy je na pewno. Jezus nie przechodzi obok obojętnie. On dotyka wszystkich ran bez strachu, bez dystansu. Nawet z trędowatymi się dotykał. Żeby nikt nie pomyślał, że Jezus się brzydzi naszej choroby, naszej ułomności. Bo przecież człowiek bardzo pragnie zdrowia, bardzo chce żyć i to żyć naprawdę. W tłumie, który otaczał Jezusa, byli także niewidomi. Ludzie zanurzeni w ciemności tak głęboko, że nie potrafili już odróżnić dnia od nocy. W Biblii ciemność często opisuje niewiarę. Dlatego niewidomy to nie tylko ktoś bez wzroku. To także ktoś, komu wiara osłabła do tego stopnia, że nie potrafi już zobaczyć prawdy, a może nie widzi już Boga. A człowiek, który nie widzi, musi sobie wyobrazić rzeczywistość. Tworzy obrazy świata złożone z własnych domysłów, pragnień. Żyje w przestrzeni zbudowanej przez własny umysł. Taki człowiek łatwo popada w iluzję, która staje się dla niego jedynym przewodnikiem. Jezus przywraca wzrok nie tylko po to, by człowiek spojrzał na świat. Przywraca go po to, by człowiek uwierzył w Niego. Bo to oznacza uzdrowienie wzroku, uwierzyć w Jezusa. Bo to On jest światłością świata, która przenika każdy mrok. Kto Jemu ufa, nie chodzi po omacku. Jest prowadzony przez rękę. Zaczyna widzieć więcej, a to widzenie ma większą moc niż najdoskonalszy wzrok. Wreszcie na samym końcu, jakby zapomniani, przyszli do Jezusa ludzie niemi, ludzie, którzy nie potrafili wydobyć z siebie słowa. Nosili w sobie jakieś zdania, pytania, ale te zdania utkwiły im w gardle, jak kamienie, których nie można wypluć. Niemota potrafi być skutkiem choroby, ale potrafi być także skutkiem czyjejś przemocy. Jak nas drugi człowiek mocno zrani, to tracimy głos. Nie wiemy, co powiedzieć. Stajemy się niemi. To milczenie zrodzone z lęku, że nikt nie zechce wysłuchać prawdy, że nikt nie uszanuje mojego głosu, mojego słowa.
Niemi wokół Jezusa. Milczenie człowieka, którego nikt nie rozumie, nikt nie chce zrozumieć. To milczenie tych, którzy żyją pod ciężarem pomówień, kłamstw, niesprawiedliwych ocen. Jak człowiek zostaje mocno pomówiony, to zaczyna milczeć, bo już nie wie, jak odpowiedzieć na kłamstwo. Może są nawet na językach innych i zostało to doprowadzone tak daleko, że stracili własny głos. Bo wszyscy o nich mówią, ale oni już nie mają siły mówić. Dlatego Jezus patrzy na nich inaczej. Uzdrawia ich słowem Boga. Dostrzega w niemym nie tylko chorobę, ale także jego historię, która za nim stoi. Kiedy dotyka człowieka słowem, przywraca mu mowę. Jezus przychodzi i mówi: mów, bo inni cię nie słuchają, ale ja cię posłucham i zrozumiem. Jezus jednocześnie przywraca odwagę mówienia prawdy, żeby te kamienie w gardle nam nie utknęły. Przywraca godność, której nikt nie ma prawa odebrać. Na koniec. Jezus uzdrawia wszystkich. Słowo Boga, Ewangelia o tym mówi. Nie ma wyjątków, nie ma chorób nieuleczalnych, bo Jezus uzdrawia wszystkich. Nie stawia jednych ponad drugich. Nie odrzuca żadnego z tych, którzy przyszli, choć wielu lekarzy odsunęło ich wcześniej i powiedziało: jesteśmy bezradni. Ci ludzie to były beznadziejne przypadki, którymi nikt nie chciał się zająć. Jego uzdrowienie jest inne. Dlaczego? Bo kiedy Jezus uzdrawia, to prowadzi do zbawienia. I Jemu nie zależy tylko na tym, żeby ludzie byli zdrowi. Jezusowi zależy na tym, żeby ludzie chorzy znaleźli się w niebie. A jeżeli zdrowie im w tym pomoże, to przywróci im to zdrowie. A zatem, moi kochani, Ewangelia ukazuje dziś Jezusa, który z czułością pochyla się nad człowiekiem. Wprowadza go na drogę życia i zdrowia. Tam, gdzie kończą się ludzkie możliwości, zaczyna się moc Boga. To moc przyciąga tłumy, bo każdy, kto przychodził do Jezusa, odzyskiwał zdrowie. Choćby przyszedł w największej słabości, to wracał przemieniony. Już nie jest chromym, ułomnym, niewidomym, niemym, ale jest dzieckiem Boga, uzdrowionym dzieckiem Boga. Dotyk Jezusa nie zostawia człowieka samym. Jego słowo przywraca mu sens, a Jego obecność daje światło, które nigdy nie gaśnie. Amen.